Cześć, tu Adam z Organic Life, Ciało, Emocje, Relacje, Success Mind, ustawienia systemowe i mentoring dla firm. Witam Cię w moim autorskim kursie Organic Mind, który ma na celu podnoszenie Twojej świadomości i poprawienie komfortu Twojego życia. Dzisiaj jesteśmy w module pierwszym, w części piątej, które tyczy się poczucia powinności. I jak zawsze na samym początku powiem, że o wiele bardziej istotnym od tego, w stosunku do kogo czujemy tą powinność, jest to, jak to uczucie przebiega, w jaki sposób pojawia się w naszym umyśle, jaka, nasz, jaka jest nasza relacja do tego uczucia. A więc zastanów się proszę, w stosunku do jakich osób, w stosunku do jakich sytuacji czujesz, że powinieneś, powinnaś coś zrobić. I zobacz, co tak naprawdę przynosi to do twojego umysłu. Być może zauważysz, że z tego poczucia powinności tak naprawdę rezygnujesz z siebie. Myśląc, że powinieneś, powinnaś coś zrobić, efektywnie zapominasz o sobie, o swoich wartościach, o tym, co jest dla ciebie ważne, o tym, dlaczego ktoś jest dla ciebie ważny. A więc widzimy, że poprzez odczucie powinności rezygnujemy z siebie. A rezygnując z siebie, zawsze odpowiadamy ukrytą złością. Więc jeśli nie chcemy, by to toksyczne uczucie towarzyszyło nam w naszym życiu, potrzebujemy odzyskać własną autonomię. Zrozumieć, co jest dla nas ważne, co sprawia nam szczęście, jakie są nasze wartości i jakie są nasze właściwości. I żeby to zrobić, nie potrzebujemy kierować się na zewnątrz, ale zajrzeć w głąb siebie i odzyskać swoją własną autonomię. To, kim tak naprawdę jesteśmy wewnątrz naszego serducha. To, co dla nas jest ważne. To, kim tak naprawdę my jesteśmy. I jeśli czujesz, że jest to temat dla ciebie ważny, że jest to coś, z czym chciałbyś, chciałabyś popracować, to zachęcam cię do wykupienia medytacji, w której prowadzę cały proces odzyskiwania swojej autonomii i oswobadzanie się z poczucia powinności w swoim umyśle. Zachęcam Cię również do zapoznania się z innymi wideo, zarówno z tego modułu dotyczących lęków, strachu, wstydu, powrotu do czucia ciała, jak i z pozostałych modułów dotyczących emocji, uwarunkowań społecznych i wyższych emocji oraz rozwoju duchowego. Dziękuję za uwagę, trzymaj się ciepło, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.